Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Za nami szósty Katowicki Dzień Seniora, który miał miejsce 27 września na katowickim rynku. Była to okazja do zapoznania się z ofertą miasta skierowaną do mieszkańców, do zbadania się, zaszczepienia, a także do zabawy.
Ale to nie tylko Dzień Seniora, szósty dzisiaj obchodzimy, ale to szereg aktywności. Ponad 43 kluby seniora, 9 dziennych domów, w większości dzielnic programy aktywności lokalnej dla seniorów. Dzisiaj w ramach Katowickiego Dnia Seniora mamy warsztaty kulinarne, darmowe poczęstunki, badania, prezentacja oferty senioralnej. To jest takie miejsce dzisiaj, żeby się zabawić, potańczyć, posłuchać muzyki, ale też zapoznać się z ofertą miasta.
W ramach kampanii Nietruj na ulicę Katowic po raz kolejny wyjechał smogobus. Podobnie jak w ubiegłym roku mobilny punkt informacji i składania wniosków o dofinansowanie systemów grzewczych odwiedzi wszystkie dzielnice miasta. Do 7 grudnia zaplanowano 30 przystanków.
Jest to akcja Urzędu Miasta Katowice w celu zachęcenia mieszkańców Katowic do wymiany tak zwanych kopciuchów, czyli pieców węglowych starego typu, starej generacji, czy też zainstalowanie tak zwane OZE, czyli fotowoltaików, czy innych ekologicznych systemów.
Warto przypomnieć, że na podstawie tzw. uchwały antysmogowej w województwie śląskim kotły, które zostały wyprodukowane przed 2007 rokiem, muszą zostać wymienione do końca bieżącego roku. Wnioski o dofinansowanie podczas tegorocznej akcji miasta dotyczą inwestycji w wymianę źródła ogrzewania na kolejny rok. Więcej informacji na stronie nietruj.katowice.eu. W siedzibie Powiatowego Urzędu Pracy w Katowicach miała miejsce inauguracja inkubatora zawodowej aktywizacji seniora. W ramach realizacji projektu m.in. 50 osób w wieku senioralnym będzie mogło skorzystać ze szkolenia obejmującego trzy moduły: doradztwo zawodowe, obsługa komputera oraz kształtowanie wizerunku zawodowego. W otwarciu placówki uczestniczył prezydent Katowic Marcin Krupa.
To jest jeden z elementów mojego planu wyborczego, który, jak Państwo widzicie, krok po kroku jest realizowany. Wiemy, że nasze społeczeństwo się starzeje, że brakuje coraz więcej fachowców na rynku pracy I myślę, że tu nie tylko będzie taka rola wypełnienia tej luki przez jeszcze czynnych zawodowo seniorów, ale przede wszystkim będą oni takim nauczycielem zawodu dla młodszych pokoleń.
Dzięki środkom w wysokości 370 tysięcy złotych pozyskanym z funduszy Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, pracodawcy zatrudniający seniorów będą mogli skorzystać z jednego z instrumentów wsparcia w postaci premii senioralnej lub premii adaptacyjnej. Więcej informacji o projekcie dostępnych jest w Powiatowym Urzędzie Pracy w Katowicach. Za nami Silesia Marathon 2021. 13. edycja tego wydarzenia przyciągnęła ponad 6 tysięcy biegaczy z całej Polski i nie tylko. Trasa trzech dystansów, półmaratonu, ultramaratonu i maratonu została wyznaczona ulicami i ścieżkami parkowymi Chorzowa, Katowic, Mysłowic i Siemianowic Śląskich. Start i meta, podobnie jak w poprzednich latach, została zlokalizowana na Stadionie Śląskim.
Nie jest łatwa trasa, nie jest super płaska, ale jak pokazuje wynik chociażby drugiego zawodnika na mecie, który mi powiedział, że pobił swój rekord życiowy biegając wcześniej w Berlinie, to pokazuje, że jeżeli ktoś jest przygotowany, może tutaj rekordy życiowe ustanawiać.
Impreza rzeczywiście wyjątkowa, jedna z największych w Polsce. Wyjątkowa z tego względu, że rzeczywiście w pewien sposób integruje miasta naszego tutaj regionu.
Fenomenalne wrażenie, uczucie. Tak jak mówiłem poprzednio, czuję się jak w domu, naprawdę. Czwarty start, trzecie zwycięstwo. Wynik poniżej 2:20, taki wynik, który zakładałem tutaj po cichu przyjeżdżając. Udało się, atmosfera fantastyczna.
4 października w Willi Goldsteinów w Katowicach miała miejsce konferencja połączona z panelem dyskusyjnym, będąca częścią obchodów 25-lecia Loży Katowickiej Business Centre Club. Pomimo tego, że jubileusz 25 lat od założenia śląskiego ramienia tej organizacji przypadł w zeszłym roku, obchody zostały przeniesione ze względu na sytuację epidemiologiczną.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że 25 lat ciężkiej pracy biznesu przy tym ogólnym kształcie rozwojowym naszego miasta i to jest wielkie, wielkie podziękowania nie tylko dla całej loży, ale właśnie dla członków tej loży, którą ją tworzą.
To jest dzisiaj 127 firm, to jest loża, która zatrudnia ponad 40 tysięcy pracowników, obraca, tak jak już wspomniałem, 8,5 miliardowym kapitałem, 12 ekspertów, bierzemy udział w pracach Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, posiadamy zespół do spraw medycznych, do spraw górnictwa. Bardzo mocno jesteśmy zaangażowani w pomoc dla potrzebujących.
Wielka gala z okazji 25-lecia Loży Katowickiej Business Centre Club odbędzie się 17 października w budynku Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.